Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, teraz co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to dobra, tak ja to pamiętacie z poprzedniego odcinka, co nie, no to w poprzednim odcinku. Co nie, no to dobra, ja w poprzednim odcinku pokazałem wam, co robi Pysio i Mandarynka podczas szukania tych czterech wagarowiczów, czyli Lolka Łysego, Bajcepsa i Kazia, co nie, bo oni tam poszli po te no ich tam złapać, żeby ich ukarać za wagarowanie i przekazanie im ich rodzicom, by ich ukarali, co nie. No to jak to będzie, no to ja tego nie wiem, ale dobra, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no i właśnie ja wam teraz pokażę te dalsze przygody wagarowiczów, co nie, no to tak to właśnie było, co nie, no to dobra, teraz co nie, no to koniec gadania, idę wam pomóc to przyszukać, co nie, ich przeszukać, co nie, no to dobra, okej, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra, teraz co nie mandarynka, no to jak idziemy do Mietka, o ci czekaj, cześć Mietek, widziałeś gdzieś teraz takich no czterech dzieciaków z podstawówki, co wyglądają jak dzieci w wieku gdzieś od 8 do 11 lat, bo my ich szukamy, bo oni poszli do tego no na wagary, no i my musimy ich tam szukać, co nie, no to jak idziemy my tego to tam zrobić, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie. No to jak idziemy my już tam ich szukać, no to jak Mietek widziałeś gdzieś ich na tym no.
Tym cmentarzu, czy może my idziemy ich tam szukać dalej, a właściwie to jak tam Mietek idziemy, chcesz iść z nami do szukania tych czterech dresiarzy, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak idziemy my ten tego to tam szukać, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak tam Mietek idziemy my to tam zrobić, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz koniec gadania, a ty toż powiedz, co nie. Mietek, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra.
No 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 Mietek, co nie Mietku żulu zombie, co nie, no to jak tam Mietku żulu zombie, co nie, no to teraz co my ten tego dzisiaj my robimy, no mi to powiedzcie, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ten tego, no to teraz dobra, co nie Mietku żulu zombie, no to jak idziemy my to tam zrobić, co nie, no to co ja tam wiem, to ja nie wiem, co nie, ale niech tak to teraz będzie, co nie, no to właśnie tak my szukamy tych czterech nowagarowiczów, co nie Mietek, no to jakbyś nam dzisiaj pomógł ich odnaleźć, czy nie, no nam to powiedz, co nie Mietek, no to jak tam Mietek idziemy ich tam szukać, czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to okej, co nie Mietek, no to chodź już tam, no tam z nami, co nie, chodźmy poszukać tych łobuzów i dać ich do ich rodziców, by im wpieprzyli, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no i właśnie tak to ten tego było, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na szukanie tych łobuzów, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, co nie. Mietku żulu zombie.
No to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to jak no to ja wam może też pomogę w tym no z tym no tym no tym hakerstwem, oj co ja mówię. Szukaniem tych no czterech dresiarzy, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to. Ten tego no to koniec teraz gadania, a idziemy wam pokazać, gdzie oni mogą być, co nie, no to jak tam Pysio i Mandarynka, no to ja wam tam mogę wam pomóc.
W tym no tym szukaniu, co nie, no to dajcie mi jeszcze chwilkę, a wam pomogę, co nie, no to jak no to tak, no to dobra teraz, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas na szukanie tych no czterech łobuzów, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, dobra, no to ja już kończę ten no teraz gadanie, a idę wam resztę pokazać, co nie, no to okej, idę wam w tym pomóc, co nie, no to okej, dobra, no to okej, okej, okej.
No to dobra teraz, co nie, no to zanim wam pokażę dalsze polonowania na łysego bicepsa Kazia i Lolka, ja wam na razie pokażę coś innego, co nie, no to. Dobra teraz, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to jak czy my tam, no tam ja wam pokażę później coś inaczej, co nie, no to co my teraz robimy, co nie, no. To ja już kończę to gadanie i idę wam kogoś innego pokazać, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas iść wam coś innego pokazać, co nie, no to okej, dobra. Co nie, no to okej, okej.
Hej ty patrz Mieszko, patrz, co tam się stanie, co nie, no to patrz, co tam jest, co nie, no to co robimy Mieszko, szukamy tych dzieciaków, co tam były, bo ja słyszałem, że u grobu Mietka to tam jest, co nie, no o jak idziemy my tam do Mietka poszukać tych czterech łobuzów, co nie, no to jak idziemy my ich tam szukać, czy nie, to może ten dziwak, ten właściciel tego cmentarza, czy jak mu tam, co tutaj robi, co nie, no to jak tam Mieszko, idziemy tam do tych dwóch królików, tych no tam królików cmentarnych i tych szkieletowych też po te skarby, BY ten szef dał nam wódkę, co nie, no to Jack, idziemy my tam po nich. Czy nie, no mi to powiedz, co nie, Mieszko, mój przyjacielu.
No to dobra, no to tyle w tym odcinku, co nie w tym odcinku jakieś inne żywe trupy chcą z im włączyć w akcję szukania tych no czterech dresiarzy, co nie, bo to tak ten tedy tak to właśnie było, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to dobra, w następnym odcinku pokażę wam dalsze żywe trupy, co nie, no to ten tego, no to tyle w temacie, co nie, no to koniec teraz odcinka, do widzenia, papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa. Cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa, cześć, no to elo, co nie, do następnego, no to elo.